Witaj na kanale Jak to zrobić. Zachęcamy do subskrybowania.
Jak ugotować jajko na miękko? Do małego garnka nalewamy wodę. Taka ilość wody, aby przykryła jajka. Garnek stawiamy na kuchenkę, ustawiamy wysoką temperaturę i doprowadzamy do wrzenia. Teraz wkładamy jajka. Jajka, jeżeli były w lodówce, należy wyjąć jakieś 20 minut wcześniej, tak aby miały temperaturę pokojową. Po włożeniu jajek temperatura wody spadnie, dlatego czekamy, aż woda znowu zacznie się gotować. Czas gotowania od momentu zagotowania wody. Małe jajko 3,5 minuty, średnie jajko 4-5 minut, duże jajko 6-6,5 minuty. Po upływie wyznaczonego czasu ściągamy jajka z kuchenki i zalewamy zimną wodą.
Jeśli filmik Cię zainspirował bądź w czymś pomógł, prosimy, zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał.